Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy piątek, dwudziesty drugi dzień września. Dzisiejszym tematem będzie koniec marzeń Roberta Lewandowskiego w Realu Madryt. Zaczynamy treści sportowe. Zapraszam. Przenosiny Roberta Lewandowskiego na Santiago Bernabeu zmierzają ku końcowi i spekulacje, które były wokół Polaka, zostają rozwiane po tym, jak Francuz Karim Benzema przedłużył kontrakt z królewskimi aż do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ta informacja w zasadzie zamyka temat przenosin reprezentanta Polski i marzenia gry w Realu Madryt zostaną tylko marzeniami. Karim Benzema po podpisaniu nowego kontraktu powiedział, że Real Madryt będzie jego ostatnim klubem w karierze. Podczas konferencji prasowej Francuz wypowiedział się jasno: uwielbiam styl gry tej drużyny. Nie ma drugiego takiego zespołu, dlatego chciałbym zakończyć tu karierę. Myślę, że Real będzie moim ostatnim klubem, mam już prawie trzydzieści lat, a w Madrycie czuję się znakomicie. Robert Lewandowski najbliższe przenosiny do Realu Madryt miał latem dwa tysiące szesnastego roku. Tak uważa dziennikarz gazety A S José Luis Guerrero. To tyle w dzisiejszych treściach sportowych. Jeżeli się podobało, to zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj w tym momencie mój kanał i oczywiście skomentuj. A my co? Widzimy się niebawem. Trzymajcie się, hej!